Dobro, dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele,
postoje temeljni principi.
istnieją podstawowe zasady w wychowaniu Matki Bożej. Podstawowe zasady.
Jedan od glavnih
Jedną z głównych zasad w szkole Matki Bożej, w jej wychowaniu, to uczyć się. Są jeszcze inne ważne, ale jednym z głównych jest uczyć się. Jako powód swojego przybycia do Medjugorja Matka Boża przytacza nauczanie. Mówi, bądźcie świadomi, moi umiłowani, że jestem waszą matką i że przyszłam na ziemię, aby was uczyć.
Druga poruka.
Drugie orędzie. Pragnę was pouczyć i pomagać kroczyć drogą świętości.
Budući da se Gospa obraća,
Ponieważ Matka Boża zwraca się do wiernych, do nas pojawia się pytanie, dlaczego Matka Boża
da uče, moliti,
prosi wiernych, aby uczyli się modlić, kochać i tak dalej?
dovoljni obiteljski
Czy wiernym nie wystarcza wychowanie w rodzinie, katecheza w szkole, przyjęte sakramenty, książki o tematyce duchowej, czasopisma o wierze?
vodi
Matka Boża przytacza kilka powodów, dla których i wierzący powinni uczyć się w jej szkole. A są to, pierwszy powód to niewiedza. Drugi powód, nie możemy sami. I trzeci powód, dlaczego mamy się uczyć, z powodu wzrostu i otwierania serca Bogu. Trzy powody. Pierwszy powód to niewiedza. Niewiedza jest jednym z powodów, dla których powinniśmy się uczyć. Matka Boża pokazuje nam, z czego składa się nasza niewiedza. Oto kilka orędzi. Nie. Nie potraficie kochać i nie potraficie z miłością słuchać słów, które wam daję. Nie.
Ne znate koliko vam Bog
Nie wiecie, ile łask daje wam Bóg.
Vi ne znate, draga kolika je moja ljubav
Nie wiecie, drogie dzieci,
I ne
Jak wielka jest moja miłość i nie potraficie jej przyjąć. Na różne sposoby pragnę wam ją okazać, ale wy, drogie dzieci, nie rozpoznajecie jej. Nie rozumiecie moich słów sercem, ani nie możecie zrozumieć mojej miłości.
Ne.
Nie. Nie potraficie mi się oddać. Kiedy Bóg jest z wami, macie wszystko. A kiedy Go nie chcecie, jesteście nieszczęśliwi i zagubieni i nie wiecie, po czyjej jesteście stronie. Dziadki,
U milosti Božjoj.
nie umiecie żyć w łasce Bożej, dlatego wzywam was wszystkich na nowo, abyście nieśli Słowo Boże w swoim sercu i myślach.
I zadnja poruka.
I ostatnie orędzie. Dziadki,
Molite.
kochacie mało, a modlicie się jeszcze mniej. Jesteście zagubieni i nie wiecie, jaki jest wasz cel. Weźcie krzyż, patrzcie na Jezusa i naśladujcie Go. Sama niewiedza nie stanowi problemu. To, że my nie wiemy, to nie jest problemem. Mądry Sokrates mówił: wiem, że nic nie wiem.
Time je želio reći sljedeće.
Miał na myśli to, co następuje. Kiedy widzę, że czegoś nie wiem, otwieram się na nową wiedzę i tak się rozwijam. Problemem jest jednak nasza wiedza. To, że myślimy, że wiemy, bo to może stać się dla nas przeszkodą. W rzeczywistości problem nie tkwi w wiedzy, lecz w przekonaniu o swojej wiedzy, w przekonaniu, że nasza wiedza jest właściwa. I taka postawa zamyka nas na nową wiedzę. Przypomnijmy sobie mieszkańców Nazaretu w synagodze. Jezus jest w synagodze. Ludzie są zachwyceni. Mówią, jakże wielka to mądrość, jakie cudowne moce. Ale wtedy, gdy dowiedzieli się, że On jest synem Józefa i Maryi, gdy ktoś to powiedział, to więc gdy się dowiedzieli, gdy mieli o nim wiedzę, teraz już wiedzą, kim jest, czyj jest. To był dla nich skandal, to ich zablokowało. Ta wiedza ich zablokowała.
Jaka jest właściwy stosunek do niewiedzy w kontekście szkoły Matki Bożej? Filozof Gadamer mówił: nie jest mądry ten, kto wie dużo, lecz ten, kto jest otwarty na nową wiedzę.
Ispravan stav je
Właściwa postawa to chęć przyznania się, że wiele nie wiemy, szukanie pomocy Matki Bożej i przyswajanie nowej wiedzy. Ponadto ważne jest odróżnienie wiedzy od jej praktycznego zastosowania.
o miru.
Wiemy dużo o pokoju, ale często nie znamy powodów, dla których go tracimy, ani nie znamy sposobów, jak odnaleźć pokój. Dużo wiemy o modlitwie, ale czy się modlimy? Jaka jest nasza modlitwa? I jacy jesteśmy po modlitwie na spotkaniach z ludźmi?
Znamo da trebamo
Wiemy, że powinniśmy wybaczać, ale gdy ktoś nas zrani, czy potrafimy wyjść z tego stanu zranienia i nieprzebaczenia? Dlatego Matka jest z nami, aby nas nauczyć, aby nas wychowywać, jak żyć tym, co wiemy.
on.
Jak żyć tym, co wiemy. Dlatego Matka Boża jest z nami.
Druga dimenzija, dakle, učiti, zašto nas Gospa uči je, ne možemo sami.
Matka Boża nas uczy, ponieważ nie możemy sami. Myślenie, że jesteśmy samowystarczalni, że nie potrzebujemy Boga, że możemy żyć sami i sami odnajdować rozwiązania i właściwą drogę do pokoju, to drugi powód, dla którego potrzebujemy szkoły Matki Bożej, jej wychowania. Matka Boża mówi: wzywam was, abyście rozmyślali o swojej przyszłości. Tworzycie nowy świat bez Boga,
Snagama.
tylko o własnych siłach.
I zato ste nezadovoljni
I dlatego jesteście niezadowoleni i pozbawieni radości w sercu.
vrijeme.
Ten czas jest moim czasem i dlatego, dziadki, ponownie wzywam was do modlitwy. Błogosławię was i powtarzam, że jestem z wami, aby wam pomóc.
Zato je s nama.
Dlatego jest z nami, bo my myślimy, że możemy budować ten świat sami o własnych siłach, bez Boga. Żyć bez Boga nie możemy.
Najveća sotonina prijevara nas,
Największe oszustwo szatana pojawia się, gdy przekona nas, że możemy żyć sami bez Boga.
to je odmah.
Od razu na początku.
Možete vi
Tak zdarzyło się Adamowi i Ewie. Możecie żyć bez Boga. Tak samo jak udało mu się oddzielić od Boga Adama i Ewę, tak też próbuje nas. Ale takie życie nie tylko nie ma przyszłości, lecz prowadzi nas do zguby, ponieważ nie możemy żyć sami. Nie możemy bez Boga, gdyż jesteśmy stworzeni przez Boga i dla Boga, jak mówi Augustyn. I Jezus nam to powiedział.
bez mene
Doprawdy beze mnie nic nie możecie uczynić. I Matka Boża, nasza Matka, mówi nam to, oferując pomoc. Matka Boża mówi: wy, drogie dzieci, nie możecie sami.
tu.
Dlatego jestem tutaj, aby wam pomóc.
U kojem smislu
W jakim sensie potrzebujemy pomocy Matki Bożej? Weźmy za przykład pokój.
srca?
Jedną z najgłębszych tęsknot naszego serca. Pokój, oczywiście ten prawdziwy, Boży. Nie możemy go osiągnąć wyłącznie naszymi siłami, ponieważ jest to dar Boży. Jeśli nawet go osiągniemy, łatwo go tracimy. Z tego powodu,
Nesigurnoj djeci
jak mówi Matka Boża, jesteśmy podobni do niepewnych dzieci, które czynią pierwsze kroki. Tacy jesteśmy jak niepewne dzieci czyniące pierwsze kroki w życiu. I tacy jesteśmy, mówi Matka Boża. To samo dotyczy modlitwy, postu, Eucharystii, stosunku do przyrody itd. We wszystkich tych dziedzinach nie możemy polegać tylko na własnych siłach, bo jesteśmy słabi.
o svemu to
Mamy wiedzę o tym wszystkim, ale nie udaje nam się osiągnąć tego, co wiemy.
našeg znanja.
Przepaść, otchłań jest pomiędzy naszą wiedzą a jej realizacją. Ale właśnie dlatego Matka jest z nami i oferuje nam swoją pomoc.
Evo Gospa kaže,
Matka Boża mówi, dlaczego jest z nami?
shvatiti zašto sam ovako.
W ten sposób zrozumiecie, dlaczego jestem z wami tak długo. Pragnę nauczyć was modlitwy. Zobaczcie, dlaczego Matka Boża jest z nami. Chcę nauczyć was modlitwy. Jest pewna opowieść. Dziecko męczyło się, chciało podnieść jakiś wielki kamień. Chciało je podnieść, ale nie udawało mu się to. I jego ojciec na to patrzył i mówi: synu, czy posłużyłeś się wszystkimi swoimi siłami, aby podnieść ten kamień? Mały chłopczyk mówi: tak, tato. A ojciec odpowiada: nie, bo nie zawołałeś mnie, żebym ci pomógł.
Evo zato molimo
Dlatego modlimy się, prosimy o Bożą moc, bo nie możemy sami. I ostatni wymiar na zakończenie. Dlaczego Matka Boża wzywa nas, abyśmy się uczyli z powodu rozwoju i otwierania serca Bogu. Jeden z powodów, dlaczego potrzebujemy szkoły Matki Bożej i jej wychowania, to możliwość rozwoju.
nama vjernicima
Częsty jest zarzut do nas, wierzących, że wprawdzie się modlimy, ale po modlitwie pozostajemy tacy sami.
koji moli
Faryzeusz, który modli się w świątyni, jest przykładem człowieka, który wprawdzie się modli, ale jego serce pozostaje zamknięte na Słowo Boże i wgląd w stan swego ducha. Modlitwa faryzeusza jest niewłaściwie ukierunkowana, bo nie ma w niej miejsca i gotowości na przemianę. I tutaj chybił w sensie modlitwy. Dlatego Matka Boża uczy nas ważnej zasady. Mówi:
vi dječice.
wy, dziadki, szukacie pokoju i modlicie się na różne sposoby, ale jeszcze nie oddaliście swego serca Bogu, aby On napełnił je swoją miłością. I dlatego jestem z wami, aby pouczyć was i przybliżyć do miłości Boga.
Vidite, Kaže Gospa, vi
Matka Boża mówi, szukacie pokoju i modlicie się na różne sposoby, ale jeszcze nie oddaliście swego serca Bogu, aby On napełnił je swoją miłością. Dlatego jestem z wami, by pouczyć was i przybliżyć do miłości Bożej. Nie tylko nie wystarczy jedynie się modlić, lecz podczas modlitwy powinniśmy się rozwijać, zmieniać, stawać się bardziej dojrzałymi, wiernymi i dążyć do świętości. A jednym z warunków rozwoju jest mieć otwarte serce. A otwieramy się, jeśli jesteśmy gotowi, by się uczyć i przyjmować to, co nowe i inne.
Evo, dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele,
to bi bilo o ovoj temi.
to tyle na ten temat dotyczący pedagogii Matki Bożej. Matka Boża jako nasza matka i nauczycielka.
A na kraju možda
A na zakończenie,
malo još da se opustimo.
żeby trochę się zrelaksować, to być może było trochę wymagające. Wracając do tych grubych, otyłych ludzi, anegdota. Był pewien profesor w Szerokim Brzegu, w klasztorze, być może słyszeliście o Szerokim Brzegu. I był otyły, a uczniowie bardzo go lubili. I bardzo lubili być w jego towarzystwie. I przy jednej z okazji uczniowie go otoczyli, stanęli wokół niego, wszyscy w kręgu i rozmawiali z nim. On im coś mówił. I jeden z nich zapytał: profesorze, jaka jest różnica pomiędzy wami a beczką?
Kaže on,
On odpowiedział: różnica jest następująca. Beczka jest otoczona obręczami, żelaznymi obręczami,
bačva je okružena željeznim obručevima, a ja
a ja jestem otoczony głupcami.
Znači, deblji ljudi se znaju šaliti, imaju humora.
To znaczy, grubsi ludzie potrafią żartować, mają humor, a w duchowości to jest dobre.
Ja ovako volim ispričati jednu anegdotu, to mnogi znaju, ali
Ja lubię opowiadać tę anegdotę, wielu ją zna, ale powtórzę. Kiedy dziadek i babcia, mąż i żona, siedzieli razem i babcia mówi do dziadka:
baka, dakle muž i žena, sjedili, eto, čitav smo život proveli,
całe życie spędziliśmy razem, ale nigdy nie rozmawialiśmy.
ali nikad nismo razgovarali. A djed kaže,
A dziadek na to mówi babci: nigdy nie chciałem ci przerywać.
evo još jedna anegdotica, imamo vremena pa malo da.
Jeszcze jedna anegdota, mamy czas, więc żeby się zrelaksować. O słuchaniu, jak bardzo ważne jest słuchanie.
Jedan
Pewien dziadek
djed nije čuo, izgubio je
nie słyszał, stracił słuch
i otišao je liječniku.
i poszedł do lekarza.
I nakon nekoliko terapija kaže njemu liječnik, vi sada čujete?
I po kilku terapiach lekarz mówi mu: o, teraz pan słyszy.
Kaže djed, da, da.
Dziadek mówi: tak, tak, słyszę, słyszę. Lekarz mówi: to wyobrażam sobie, jak teraz z tego powodu, że pan słyszy, cieszą się członkowie pana rodziny.
Mogu misliti tome što čujete,
A dziadek mówi: nie powiedziałem im, że ponownie słyszę.
već sam treći put promijenio
Już trzeci raz zmieniłem testament.
Dakle, dobro.
Dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele,
humus, jeli? Humor. Humus, zemlja.
humus, ziemia, humilitas, pokora i humor.
Sve zajedno.
Wszystko razem.
Humus, zemlja,
Humus, ziemia,
poniznost,
humilitas, pokora i humor. Idą w parze. Duchowość.
Na vaše
Dziękuję Wam za uwagę.